Jestem gotowa kochać i być kochaną. Kocham siebie i jestem otwarta na miłość. Otwieram się na znalezienie prawdziwej miłości. Otwieram się na szczęście w związku. Zasługuję na piękną i bezwarunkową miłość. Kocham siebie. Bycie kochaną jest dla mnie naturalne. Moje szczęście w miłości zaczynam od siebie. Każdego dnia daję sobie miłość. Przyciągam do siebie pozytywnych ludzi. Przyciągam tylko zdrowe i wartościowe relacje. Uwielbiam dawać i otrzymywać miłość. Jestem kochana. Daję sobie uwagę i miłość. Jestem szczęśliwa, wiedząc, jak bardzo skutecznie przyciągam miłość do mojego życia. Zasługuję na kochającego i wspierającego partnera. Bycie szczęśliwą jest dla mnie naturalne jak oddech. Wierzę w siebie. Moje serce jest otwarte na wibracje prawdziwej miłości. Jestem szczęśliwa, będąc w pełni sobą. Wierzę, że przychodzą do mnie tylko zdrowe i inspirujące relacje. Moja samoocena rośnie z każdym dniem. Mam dużo miłości do ofiarowania. Aktywnie szukam okazji do spotkania swojej miłości. Potrafię przyjmować miłość. Ja jestem miłością. Zasługuję na szczęście. Zasługuję na bezwarunkową miłość. Wiem, że jest osoba, która jest dla mnie idealna. Przyciągam teraz idealnego dla mnie partnera. Kocham i jestem kochana bezwarunkowo. Kocham i jestem kochana bezwarunkowo. Wiem, że jest osoba, która jest dla mnie idealna. Przyciągam teraz idealnego dla mnie partnera.
Moja pewność siebie rośnie z każdym dniem. Jestem wyjątkową osobą i zasługuję na miłość i szacunek. Mogę osiągnąć wszystko, co sobie zaplanuję. Czuję ekscytację moją przyszłością i nową miłością. Moja pozytywna energia pomaga mi przyciągać miłość. Jestem przepełniona szczęściem. Mam pełne przekonanie, że moja miłość jest tuż za rogiem. Miłość jest tuż za rogiem. Miłość jest już w drodze do mnie. Kocham i otrzymuję miłość. Cudownie się czuję z moją miłością. Cudownie się czuję z moją ukochaną osobą. Delektuję się cudowną miłością. Moja pozytywna energia przyciąga teraz moją bratnią duszę. Jestem kochaną osobą. Miłość jest wszędzie. Zasługuję na miłość. Mam miłość. Czuję się szczęśliwą i zrelaksowaną osobą przez cały czas. Moja miłość mnie wspiera. Kocham z wzajemnością. Życie jest niesamowite. Jestem zmotywowaną osobą do znalezienia miłości. Jestem bezpieczna w związku. Miłość jest cudowna. Jak moja miłość jest cudowna. Jak cudownie się czuję, kochając wzajemnością. Miłość jest bezpieczna. Wiem, że mogę być bardzo szczęśliwa w związku. Życie jest świetne. Codziennie mam okazję poznawać ciekawych ludzi. Miłość jest tu i teraz. Ja jestem gotowa na miłość. Jak bardzo jestem gotowa na miłość. Ekscytuję się moją nową miłością. Nowe doświadczenia dają mi nowe możliwości. W związkach jestem w zgodzie ze sobą. Zasługuję na ogromną pasję i szczęście w związku. Lubię poznawać nowych ludzi. Wierzę, że najlepsza dla mnie relacja przyjdzie do mnie w najlepszym momencie.
Ufam, że moja miłość już na mnie czeka. Potrafię otwarcie komunikować swoje potrzeby. Potrafię otwierać się na szczerość i autentyczność w związku. Potrafię stawiać zdrowe granice w związku. Każda cząstka mojego ciała wibruje energią miłości. Jestem wdzięczna za to, kim jestem dzisiaj. Jestem wdzięczna za miłość w moim życiu. Czy to nie cudownie, że daję i otrzymuję miłość? Kocham i jestem kochana.